Zresztą sama chodzę, sprawdzam z panem dyrektorem Maciejewskim, czy gejzery były w naszych przywałowych rowach, było to wszystko robione. Jednak odnośnie Wisły naprawdę nie jest nic zrobione. To, co my, co my widzimy, to jest napia-, na, na, naprawdę namiastka wszystkiego. Chciałam odczytać na wstępie Państwu petycję, która po manifestacji w marcu była skierowana do pana wojewody. My niżej podpisani jesteśmy zaniepokojeni tak małymi kwotami przeznaczonymi w każdym roku na udrażnianie Wisły. Przy tak małych kwotach i w tak małym tempie będzie to trwało dwadzieścia pięćdziesiąt lat i trudno przewidzieć, czym się to skończy. W dwa tysiące piętnastym roku mija pięć lat od powodzi. Obiecywano nam dużo, a ile zrobiono, wszyscy widzimy. Żyjemy w kraju, w którym bezpieczeństwo obywat-, o bezpieczeństwo obywatele muszą dbać sami. R Z G W zupełnie nie dba o koryto Wisły. Jaka jest odpo-, ich odpowiedzialność? W niektórych miejscach występuje metrowe wyniesienie międzywala w stosunku do zawala. Mamy wrażenie, że przyjmując prawo unijne, próbujemy dostosować się do Unii Europejskiej, a zapomnieliśmy o ludziach. Powstała Natura dwa tysiące, chociaż nikt nas nie pytał o zgodę. I to ma być demokracja. W krajach Unii Europejskiej też jest Natura dwa tysiące, ale rzeki są zadbane, uregulowane. I niech nikt nam nie wmawia, że Natura dwa tysiące i ekolodzy winni są wszystkiemu. Żądamy, żeby wreszcie nasi decydenci zaczęli myśleć i coś robić odnośnie naszego bezpieczeństwa. Nie, nie jesteśmy obywatelami gorszej kategorii, mieszkając na tych terenach. Wy utworzyliście tereny zalewowe swoimi ponad dwudziestopięcioletnimi zaniedbaniami. Wasza nieudolność jest wręcz przerażająca. Pieniądze z Unii Europejskiej są ogromne, przeznaczone są na różne programy, projekty, zmiany, ich nazwy. Wydawane jest jedenaście milionów na jeden program, na drugi, na drugi projekt, a my czekamy dalej. Ile lat mamy jeszcze czekać? Przy, przyjechaliście, przyjęliście zasady nic nie robić i nas zniszczyć i zmusić, żebyśmy się wyprowadzili sami. W krajach cywilizowanych dba się również o jednostkę, a u nas jest w dolinie nas około dwadzieścia osiem tysięcy osób. Tą petycję chciałam zaznaczyć, że największe pretensje, które mamy, to jest do R Z G W, do dyrektora, czy to jest poprzedniego, czy obecnego. To są naprawdę małe pieniądze. Te pieniądze, jeśli, jeśli rumowiska w Wiśle tutaj na naszych terenach napływa rocznie około półtora miliona czy milion siedemset, a odmulane jest i wybierane około dwustu dwudziestu do trzystu tysięcy metrów sześciennych, to jest naprawdę, to nam w dalszym ciągu Wisła będzie zagrażała i to nam nic nie pomoże. Dziękuję.